Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, dziś zapraszamy do wysłuchania orędzia Jezusa Chrystusa, przekazanego do mistyczki Marii. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania całości przekazu. Powiedz, że ustanawiam czas szczególnej łaski dla świata przed nadejściem oczyszczenia. To czas miłosierdzia. W tym czasie moje serce otwarte jest dla każdego grzesznika. Każdy, kto zwróci się do mojego miłosierdzia, dozna ukojenia, przebaczenia i zostanie przytulony do mego miłosiernego serca. Ustanawiam ten czas ze względu na dusze ofiarne, które swym oddaniem taki czas wyprosiły, oraz ze względu na świętych, którzy nieustannie za wami orędują. W czasie tym, dzieci moje, każda godzina jest godziną miłosierdzia. Nie tylko godzina konania. Spójrz, duszo moja, na to od innej strony. Moje konanie rozpoczęło się o wiele wcześniej. Wpisane było w moje życie od chwili stworzenia świata. Wraz z poczęciem zaczęło nabierać kształtów. Wraz z narodzeniem stawało się ciałem. Wraz ze wzrostem moim dojrzewało we mnie, w pełni lat męskich było już uformowane. Zdawałem sobie sprawę z tego, po co przyszedłem na świat i przygotowywałem się do tego. Najboleśniejszy czas, to czas od wjazdu do Jerozolimy. Jakże bolały mnie okrzyki uwielbienia i czci. Bo wiedziałem, że ci sami za moment będą skazywać mnie na śmierć. Jakże bolesny dla mnie był widok Jerozolimy ze wzgórza, miasta, które mnie najpierw przyjęło i ogłosiło królem, a potem uznało za złoczyńcę i skazało na śmierć. Niezmiernie bolesna była wieczerza ze świadomością tego, co oznacza, co mnie czeka, co czeka każdego z jej uczestników, dzielona z tym, który wydał mnie w ręce oprawców. Jeszcze boleśniejsza była świadomość cierpienia mej matki, z którą rozmawiałem po wieczerzy, a która sercem wszystko czuła, w sercu wszystko widziała i przyjmowała na siebie moje cierpienie. Konaniem był też wieczór w ogrodzie oliwnym i zmaganie się z szatanem. Konałem, gdy mnie pojmano. Wtedy prócz udręki duszy, dołączona została udręka ciała, straszliwa męka, nieludzka, bo choć ludzką ręką czyniona, to przez demona była prowadzona. Zatem widzisz, cierpiałem, konałem już o wiele wcześniej. Dlatego teraz ustanawiam czas miłosierdzia dla świata.
Każda pora jest czasem szczególnej łaski dla grzeszników. O każdej porze wzywaj duszo mego miłosierdzia, a przyjdę do Ciebie z mym przebaczeniem, z błogosławieństwem pokoju i ulgi. Dusze moje. Kluczem otwierającym serce moje miłosierne jest wasza ufność. Wzywam dusze wybrane, zaślubione i poświęcone mnie. Niech od tej pory trwają w ufności wielkiej w moje miłosierdzie. Niech ufają, wierzą i kochają za tych, którzy tej ufności, wiary i miłości nie mają. Niech modlą się za nich nieustannie, wyznając mi tę ufność, i niech siebie składają w ofierze na ołtarzu miłości miłosiernej. Niech swoją ofiarę złożą przez ręce Maryi, Matki Miłosierdzia, a ona zaś połączy ją z ofiarą moją. Stanie się jedną ofiara nasza, i zostanie przyjęta przez Ojca, jako ofiara Jego umiłowanego Syna. Ojciec otworzy serce miłosierne, i popłyną zdroje miłosierdzia na dusze rozliczne pogrążone w ciemności. Dotknięte łaską, jak nigdy nawracać się będą, doznając boskiego daru przebaczenia. Radość w nich niezmierzona będzie, która przenosząc się na innych, zarażać ich będzie i równie nakłaniać do ufności i wiary w Boże miłosierdzie. Tak miłosierdzie moje, jego chwała i cześć rozprzestrzeniać się będzie na świat cały, i mnóstwo dusz biednych uratowanych zostanie. A ty, szafarko mej miłości miłosiernej, ofiaruj się pierwsza na ołtarzu miłości, jako ofiara całopalna za biedną ludzkość, bądź pochodnią spalającą się w płomieniach mojej miłości, duszą unicestwianą przez moją miłość, i dla mojej miłości. Żyj jedynie moją miłością, w mojej miłości i dla niej samej. Nic innego niech w twoim sercu nie gości, twej myśli nie zaprząta, twego języka nie porusza. Ja czynię cię, duszo umiłowana miłością moją w sercu samego Boga. Przemieniam cię w nią, i niech miłość będzie imię Twoje. Błogosławię krokom Twoim, Twoim myślom, słowom i uczuciom. Drogie dzieci, wasze serca są naznaczone znamieniem mojej miłości. To ona pomoże wam przetrwać trudne chwile waszego życia. Pomoże wam przetrwać doświadczenia życia waszego i te, które nadciągają.
Teraz jest czas modlitwy, czas trwania przy mnie. Czas nieustannego jednoczenia ze mną. Serca wasze są słabe, beze mnie i bez mojej pomocy nie poradzicie sobie. Zazdrość i nienawiść nieustannie atakują serca wasze. To jest zło, które tylko ze mną uda się wam pokonać. Pozostawcie źródła, które do serc waszych wlewają pychę i zagniewanie. Przy sercu moim odczujecie prawdziwy pokój, który ma źródło w mojej miłości. Przy sercu moim serca wasze jednoczą się ze mną, a ja prowadzę je drogą miłości i zjednoczenia ze mną i moją mamą. Przy sercu moim serca wasze są bezpieczne. Tu aniołowie moi pomagają wam i usługują. Drogie dzieci, to jest szczególny czas łaski. Ci, którzy podają mi rękę, są przeze mnie prowadzeni. Zaś ci, którzy się ode mnie odwracają, idą sami i giną, na zawsze giną. Korzystajcie z czasu łaski, który dla was przedłużyłem, abyście się umocnili i opowiedzieli, komu chcecie podać swoją dłoń. Czas, jaki wam pozostał, przeznaczcie na modlitwę. Jest to bardzo ważny czas dla każdego ludzkiego serca. Dlatego proszę was, abyście odpowiedzieli na wołanie moje i całym sercem przybliżyli się do mnie. Aby serca wasze opowiedziały się, że przynależą do mnie. Abym ja, wasz Odkupiciel, wziął was w opiekę, szczególną opiekę. Dzieci moje, w tym szczególnym czasie, w którym jest atak na serca mnie oddane, nie poradzicie sobie bez mojej pomocy. Szatan zna wasze słabości. Wie, gdzie uderzyć, abyście za nim poszli. Dlatego bądźcie czujni i przebiegli. Czuwajcie i módlcie się, aby ojciec kłamstwa nie zwiódł serc waszych i nie poprowadził ich w przepaść. Proszę was, dzieci moje, aby serca wasze były wolne od zatwardziałości, by umiały wybaczać tak jak ja wam wybaczam. Jeżeli wybaczycie tym, którzy wam zawinili, będę przy was i poprowadzę serca wasze w bezpieczne miejsce, które was ochroni i obroni przed każdym atakiem złego. Jesteście moimi dziećmi. Jesteście drodzy sercu mojemu, błogosławię was.